Dzień dobry. Jesteśmy w Politechnice Wrocławskiej, miejscu, gdzie naukowcy, inżynierowie we współpracy z lekarzami opracowują nowe rozwiązania y, dla medycyny. Dziś rozmawiamy o matematycznym modelu mózgu trzy D, nad którym pracują matematycy profesor Marcin Magdziarz i doktor habilitowany inżynier Łukasz Płociniczak oraz neurochirurg doktor Dariusz Szarek z oddziału neurochirurgii Dolnośląskiego Szpitala Specjalistycznego imienia Tadeusza Marciniaka we Wrocławiu. Panie profesorze, zacznijmy może od tego, co ma wspólnego matematyka z medycyną.
Matematyka z medycyną są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Można by powiedzieć, że to są dwie bardzo bliskie sobie siostry i trudno powiedzieć, która z nich jest starsza. Z pewnością matematyka pełni rolę usługową względem medycyny, bo dostarcza narzędzi, dostarcza metod, które są następnie przez medyków wykorzystywane do analizy danych, do wyciągania wniosków, no i ostatecznie do wyboru odpowiedniej terapii dla pacjenta. Więc jest to naprawdę bardzo bliska współpraca i można podać wiele zagadnień, wiele tematów, nad którymi medycy i matematycy bardzo ściśle współpracują. Ja może wymienię kilka z nich, kilka, które są mi w pewien sposób bliskie. Więc po pierwsze jest to z pewnością statystyka i analiza danych, a więc wszelkiego rodzaju badania kliniczne, sprawdzanie skuteczności nowych leków, sprawdzanie skuteczności terapii, yy, analiza genetyczna, analiza D N A, rozprzestrzenianie się epidemii, tak jak to miało miejsce podczas COVID dziewiętnaście, epidemii COVID dziewiętnaście. To są wszystkie tematy, w których matematycy służą swoją wiedzą statystyczną i wspomagają medyków. Mi to te metody, ta, ta współpraca również jest bardzo, bardzo bliska. Kolejny duży temat, o którym warto wspomnieć, to jest modelowanie matematyczne. A więc matematycy tworzą modele, które opisują procesy zachodzące w organizmie ludzkim. Są to bardzo różne procesy. Może to być przepływ krwi w tętnicach i żyłach, może to być wymiana gazowa w płucach, może to być rozprzestrzenianie się nowotworów w organizmie ludzkim. Więc jesteśmy w stanie tworzyć matematyczne modele tego typu zjawisk, dzięki temu w pełny, pełniejszy sposób wyjaśnić te mechanizmy, no i również przewidywać, w jaki sposób te mechanizmy będą działać w przyszłości. Kolejny bardzo duży, bardzo ważny, bardzo mocno rozwijający się temat to sztuczna inteligencja, metody uczenia maszynowego, a więc wszelakiego rodzaju metody obrazowania, takie jak tomografia komputerowa, takie jak rezonans magnetyczny, takie jak U S G. To są wszystko Zagadnienia, w których sztuczna inteligencja, metody uczenia maszynowego świetnie się sprawdzają. Są badania, które pokazują, że jeżeli chodzi o skuteczność stawiania diagnozy w porównaniu metod uczenia maszynowego z lekarzami, bardzo często już teraz sztuczna inteligencja wygrywa z człowiekiem, więc stawia diagnozy bardziej szczegółowe w niektórych przypadkach i popełnia dużo mniej pomyłek. To pokazuje, że te metody sztucznej inteligencji, które są rozwijane również przez matematyków, ale także przez informatyków, to jest przyszłość medycyny. I tutaj bardzo ściśle współpracujemy również na Politechnice Wrocławskiej.
Jak narodził się pomysł stworzenia matematycznego modelu mózgu trzy D?
To wszystko rozpoczęło się prawie dokładnie dwa lata temu na Politechnice Wrocławskiej. To był moment, kiedy na Politechnice powstawał nowy wydział, Wydział Medyczny, który już istnieje i który bardzo dobrze się rozwija. I właśnie w tym czasie tworzenia się nasz prorektor, profesor Dariusz Łyczba, skontaktował mnie właśnie z neurochirurgiem, z doktorem Dariuszem Szarkiem, to jest jeden z najlepszych neurochirurgów w Polsce. Doktor Szarek szukał osób do współpracy naukowej. Chodziło przede wszystkim o to, w jaki sposób, jak w sposób optymalny przyszyć bypass do jednej z tętnic mózgowych. O co chodzi? W skrócie powiem, są pewne choroby, może to być miażdżyca, są też choroby genetyczne typu moja moja, są też pewne urazy, które powodują bardzo duże zwężenie tętnic mózgowych. Jedną z metod leczenia takich zwężeń jest dodanie bypassu, czyli dodatkowej tętnicy, którą zazwyczaj się pobiera z, z jednej od, z odnóg tętnic skroniowych, przyszywa w odpowiednie miejsce, no i dzięki temu mamy dodatkowe zasilanie krwi, no i powiedzmy to jest sposób leczenia takiego pacjenta. No i naturalne pytanie, które się pojawia i które postawił doktor Szarek, w którym miejscu powinniśmy przyszyć taki bypass, czyli taką dodatkową tętnicę, żeby krążenie y, działało po operacji w sposób optymalny, w którym miejscu, pod jakim kątem. Y, dla mnie ten problem, który postawił doktor Szarek, no to brzmiał jak bardzo ciekawe, ambitne zagadnienie matematyczne, optymalizacyjne zagadnienie matematyczne, czyli w jakim miejscu optymalnie wszyć bypass. Matematyka ma dosyć dobrze rozwinięte metody optymalizacyjne, no więc zabraliśmy się do pracy. Ta współpraca rozwija się już od dwóch lat, rozwija się bardzo intensywnie, przynosi moim zdaniem bardzo dobre wyniki.
No właśnie, jak tworzy się taki matematyczny model? Z jakich technologii medycznych korzystamy, po jakie tutaj równania matematyczne pan sięga, tworząc taki model?
Do stworzenia modelu matematycznego tętnic mózgowych potrzebny jest w pierwszej kolejności szereg bardzo dokładnych badań pacjenta. Są to przede wszystkim tak zwana angiografia subtrakcyjna. Trzy takie badania są potrzebne dla tych trzech części mózgu, środkowej, prawej i lewej. Potrzebna jest też tomografia lub rezonans magnetyczny mózgu i oprócz tego konieczne jest uzyskanie U S G tętnic mózgowych. Na podstawie tych badań w pierwszym kroku my, matematycy, tworzymy trójwymiarowy model, bardzo dokładny model tętnic mózgowych. Jest to model, który zawiera tętnice nawet poniżej, o średnicy poniżej jednego milimetra, więc jest to bardzo dokładny model. Wszyscy wiemy, tętnice mózgowe, one mają taką bardzo fraktalną strukturę, więc nie jest łatwo zro- zrobić taki model. Tutaj korzystamy z szeregu narzędzi informatycznych służących do przekształcania, do przekształcania transformacji obrazów. Jeżeli mamy już taki model y, tętnic, y, to w kolejnym kroku musimy go przekształcić do tak zwanej geometrii C A D, na której matematycy mogą już coś liczyć, mogą wykonywać obliczenia matematyczne, obliczenia numeryczne. I ostatni, najważniejszy krok to jest rozwiązanie odpowiednich równań matematycznych, tak zwanych równań różniczkowych, równań przepływu Naviera-Stokesa, dzięki którym jesteśmy w stanie wyliczyć na podstawie tego modelu, z jaką prędkością, pod jakim ciśnieniem płynie krew w dowolnej części mózgu. No i oczywiście to otwiera ogromne możliwości. Jeżeli już wiemy, w jaki sposób rozpływa się krew w mózgu, możemy sprawdzić, w których miejscach tej krwi jest za mało. Co więcej, możemy badać różne scenariusze przyszłych operacji. Możemy wirtualnie dodawać bypassy w różnych miejscach, wykonywać nasze obliczenia i sprawdzać, jakie to będzie miało skutki dla krążenia krwi w mózgu. I możemy dzięki temu wybrać rozwiązanie optymalne. I to jest właśnie to, czym w ostatnim czasie się zajmujemy.
Mhm. Czy dla każdego pacjenta indywidualnie można stworzyć taki matematyczny model mózgu?
To jest ciekawa sprawa, bo typowe matematyczne podejście jest takie, że stworzymy uniwersalny model mózgu, który będzie działał w każdym przypadku i z którego będziemy wyciągać uniwersalne dla wszystkich wnioski. To jest naprawdę typowe podejście matematyka. W tej sytuacji zupełnie się nie sprawdziło. Już po bardzo szybko zorientowaliśmy się, że jeżeli te nasze wyniki mają być dokładne, mają być stosowalne, mają mieć jakiś głębszy sens, to koniecznym jest, aby stworzyć model matematyczny dla każdego pacjenta indywidualnie. Więc to jest konieczne, żeby te nasze metody działały, żeby lekarz mógł z nich korzystać. To dla każdego pacjenta musimy przeprowadzić serię badań, na jej podstawie stworzyć model móz-, tętnic mózgowych, wykonać obliczenia i na tej podstawie wyciągać wnioski. Innej możliwości naprawdę nie ma, więc to jest szyte na miarę każdego pacjenta. I oczywiście w najbliższym czasie planujemy przeprowadzić Badania prekliniczne. Planujemy zbadać około dwudziestu pacjentów, porównać wyniki, które uzyskamy na podstawie naszych obliczeń z wynikami badań przed i po, po operacji pacjentów. No i oczywiście będziemy badali zgodność wyników naszych, numerycznych, matematycznych z tymi, które lekarze uzyskali przed i po operacji. Miejmy nadzieję, że uzyskamy dużą zgodność. Wstępne wyniki pokazują, że takie, taka zgodność będzie. Oczywiście, żeby wykonać te badania, to są bardzo czasochłonne i drogie badania. Złożyliśmy obecnie duży grant w Agencji Badań Medycznych. Czekamy na wyniki. Miejmy nadzieję, że uzyskamy finansowanie na nasze dalsze badania.
No właśnie, bo jakie są szanse tutaj, żeby to rozwiązanie stosować na szerszą skalę? Muszą być najpierw badania przeprowadzone, prawda?
Tak, to są właśnie w pierwszym kroku te badania prekliniczne, które mamy zaplanowane, które powoli wprowadzamy w życie, ale cały czas jeszcze czekamy właśnie na wyniki tego grantu Agencji Badań Medycznych, który pozwoli nam w przeciągu, miejmy nadzieję, półtora roku zrealizować te, działa, te badania przedkliniczne. Jeżeli uzyskamy odpowiednią zgodność, to w dalszym kroku planujemy przygotować aplikację, narzędzie informatyczne, które pozwoli wszystkim neurochirurgom, którzy będą posiadali to narzędzie, codziennie korzystać z niego, yy, wykonywać obliczenia, sprawdzać różne scenariusze. No oczywiście, co im pomoże w podjęciu odpowiedniej decyzji. Tutaj chciałbym podkreślić jedną rzecz. Yy, Ostateczną decyzję o sposobie leczenia, o metodzie leczenia zawsze podejmuje lekarz, w tym przypadku neurochirurg. To on dzięki swojej wiedzy, doświadczeniu i różnym wynikom badań ostatecznie podejmuje decyzję o leczeniu pacjenta. To jest jego odpowiedzialność zawsze. Te nasze badania to jest, powiedzmy, dodatkowe narzędzie diagnostyczne, które dostarcza mu dodatkowych informacji lekarzowi. No i dzięki temu wierzymy, że będzie w stanie podjąć lepszą decyzję i przewidzieć to, jakie będą skutki operacji już przed jej rozpoczęciem.
Jesteśmy na oddziale neurochirurgii Dolnośląskiego Szpitala Specjalistycznego imienia Tadeusza Marciniaka. Przyjeżdżają tu pacjenci z całej Polski. Z jakimi schorzeniami najczęściej?
Pomijając schorzenia, tak zwane, nazwijmy je klasyczne w neurochirurgii, jak urazy czy choroby nowotworowe, w tym choroby nowotworowe wymagające zaawansowanej diagnostyki przedoperacyjnej, jak czynnościowe badania rezonansu czy traktografii, operujemy, leczymy pacjentów z dużą grupą chorób naczyniowych mózgu. I tu są klasyczne, w cudzysłowie, rozpoznania, czyli tętniaki, naczyniaki, naczyniaki jamiste, ale też bardzo duża grupa pacjentów to są pacjenci ze zmianami niedokrwiennymi. W tym Pacjenci z chorobą moja moja, bardzo rzadkim schorzeniem, które powoduje niedokrwienie mózgu i w konsekwencji narastające udary. Zmiany niedokrwienne mózgu, jak choroba moja moja, czy choroba miażdżyca, ale też rozmaite wady anatomiczne, jak sieci dziwne, czy wady wrodzone budowy mózgu, mogą prowadzić właśnie do udarów mózgu. I tutaj jedną z metod, które stosujemy, poza metodami wewnątrznaczyniowymi udrażniania tych tętnic, są też, jest też leczenie mikrochirurgiczne z zastosowaniem bypassów. Bypassy służą do wprowadzenia, tak jak w kardiochirurgii, przy zmianach niedokrwiennych serca, do wprowadzenia dodatkowej krwi do mięśnia sercowego, tak samo w przypadku mózgu można wprowadzić dodatkową krew, której dopływ jest zablokowany przez uszkodzenie dużych tętnic prowadzących krew do mózgu, czy tętnic szyjnych wewnętrznych na szyi, czy tętnic kręgowych na karku. Można dodatkową krew wprowadzić przez okienko w czaszce, wprowadzając do niej kolejne naczynia. Oprócz zmian niedokrwiennych, wrócę teraz do tych tętniaków czy naczyniaków. W przypadku tak zwanych nieoperacyjnych tętniaków też można tą metodę zastosować. To się, to zastosowanie tej metody ma miejsce, kiedy choroba, o której mówimy, czyli ten na przykład tętniak, tak uszkodził naczynie, że można go usunąć tylko i wyłącznie razem z tętnicą, którą to tętnicę trzeba jakoś odtworzyć. No i tutaj zastosowanie ma wspomniany bypass.
Mhm. Jak taki matematyczny model mózgu trzy D mógłby wspomóc pracę neurochirurga?
Krążenie mózgowe jest z jednej strony proste, z drugiej strony bardzo zawiłe, dlatego że pomijając trzy typowe tętnice, jakie opisuje anatomia dla krążenia nadnamiotowego, plus kolejne trzy dla krążenia podnamiotowego, one wszystkie mają między sobą połączenia. Plus te cztery tętnice, które wprowadzają krew do mózgu. I teraz dzięki tym wszystkim elementom połączeń i zależności między sobą, te tętnice mogą między sobą dzielić krew, w cudzysłowie wspomagając się w zależności od pewnych zaburzeń. I teraz jak dochodzi do niedrożności jednej tętnicy, drogą tych połączeń do jej obszaru naczyniowego dociera krew. Nie jest, ja na samym początku myślałem, że jak się mamy zasilanie ze źródła A, czyli powiedzmy z jednej tętnicy, tu jest niedrożna, ja dołożę źródło B przez bypass, to efekt jest suma A plus B. I tutaj koledzy z Politechniki szybko mnie wyprowadzili z tego błędu, że to nie jest, tylko tu pojawia się kolejna liczba C, dlatego że te wszystkie elementy krążenia, które my zmieniamy w wyniku leczenia, czy które się zmieniają w wyniku choroby, mają ze sobą zależność. I teraz dołożenie kolejnego ciśnienia, czyli kolejnego źródła krwi, zmienia zależności hemodynamiczne między naczyniami i zmienia przepływ krwi także w naczyniach, które do tej pory miały właściwy, właściwe zasilanie. My analizujemy teraz całe te zależności, o których mówię, na podstawie zaawansowanej diagnostyki obrazowej, czyli angiografii klasycznej, perfuzyjnego rezonansu, zaawansowanych metod oceny psychologicznej, czy badania U S G Doppler przezczaszkowe, które pozwalają ocenić, gdzie to, w którą stronę, jak to płynie. I na tej podstawie możemy, plus doświadczenia wynikającego z leczenia już dużej grupy chorych, możemy przewidywać, jak się zachowa to krążenie, jeżeli dołożymy lub nie, zatrzymamy się na etapie leczenia zachowawczego krążenia tego pacjenta. Przy czym metoda matematyczna pozwala e, rozważać szereg scenariuszy w cudzysłowie na sucho. Czyli możemy sobie założyć, że co się stanie, jeżeli założymy bypass w tym lub innym miejscu, czy to krążenie się zmieni pozytywnie, czy negatywnie, ewentualnie na ile, plus co się stanie, jeżeli dojdzie, i to jest dużo ważniejsze na razie w naszej ocenie, jeżeli dojdzie do progresji choroby i jakiejś zwężenia się nasilą, czy to wpłynie, czy nie wpłynie istotnie na e, stan pacjenta, w sensie krążenia mózgowego danej osoby, a w konsekwencji jak długo możemy ewentualnie pozwolić na leczenie zachowawcze i farmakologiczne.
Czy wykorzystywał Pan już matematyczny model mózgu w, w praktyce?
W tej chwili jesteśmy na etapie prac przedklinicznych, czyli ten cały pomysł analizujemy równolegle do tego, do co prowadzimy jako leczenie. Oczywiście nie jest to informacja, którą można pominąć, ma ona też kolejną wartość diagnostyczną, ale na tym etapie sprawdzamy, jak ona się zachowa, jak, to, jak ta metoda ma się w stosunku do tego, co robimy w sposób typowy. Przyszłościowo w tej chwili czekamy na, na wyniki konkursu na przeprowadzenie projektu badawczego. Jeżeli by w ramach tego projektu nasze założenia się potwierdziły, to myślę, że jak najbardziej się to zastosowanie znajdzie.
Właśnie w jakich tutaj schorzeniach mózgu ta, to nowe rozwiązanie mogłoby znaleźć zastosowanie?
Zastosowanie tej metody największe nadzieje pokładamy w przypadku chorób niedokrwiennych mózgu lub tak zwanych, tak jak powiedziałem, nieoperacyjnych tętniaków. Tutaj będziemy mogli przewidzieć, mam nadzieję, że będziemy mogli przewidzieć z dużo większą skutecznością potencjalną efektywność lub nieefektywność zastosowania bypassu oraz, i tu pokładam też duże nadzieję, wybrać najbardziej optymalny punkt w krążeniu mózgowym, gdzie wprowadzenie naczynia da najlepszy wynik przy jak najmniejszym ryzyku. Oczywiście yy, hipotetyzowanie na papierze, jak ja to mówię, zawsze musi się zderzyć z tym, co się dzieje w trakcie operacji, bo to, co my widzimy, jest w badaniach obrazowych czy w zaawansowanym obrazowaniu matematycznym, ciągle jest to wycinek rzeczywistości. Prawda się pojawia dopiero jak zaczynamy operację, gdzie pojawiają się pewne elementy anatomii, które nagle powodują, że zastosowanie określonego rozwiązania nie będzie możliwe. Ale jeżeli mamy już w tym doświadczenie i mamy kilka wariantów, które mamy przeanalizowane na etapie przedoperacyjnym, to ich zastosowanie w trakcie operacji jest dużo łatwiejsze.
Jest Pan neurochirurgiem, a więc tutaj specjalistą w dziedzinie, w której rozwój technologii rewolucjonizuje leczenie pacjentów. Proszę powiedzieć, jak kształcić, aby przygotować właśnie to młode pokolenie lekarzy na nowe wyzwania, jakie stoją przed nimi w związku z tym rozwojem technologii?
Neurochirurgia od samego początku, jak powstała tylko chirurgia jako działo nowoczesnej medycyny, a takim punktem zwrotnym w rozwoju nowoczesnej chirurgii było powstanie znieczulenia ogólnego. Od czasu jak tylko chirurdzy no, rozwinęli skrzydła razem właśnie z powstaniem tego znieczulenia ogólnego, ci, którzy zajmowali się chirurgią układu nerwowego, późniejsi neurochirurdzy już jako specjaliści, od zawsze byli otoczeni większą ilością sprzętu niż inni chirurdzy. Wynika to z faktu, że w leczeniu centralnego układu nerwowego nie ma takiego marginesu błędu, jaki można, jaki może być obecny w innych działach chirurgii. Plus druga rzecz, która jest bardzo ważna, tak naprawdę w mózgu bardzo ważna jest funkcja, dużo ważniejsza niż forma, czyli kształt, budowa. Każdy element mózgu, niezależnie od tego, jak się ukształtował w trakcie rozwoju płodowego, on może być większy, on może być mniejszy, głowa może być zniekształcona. Nie jest to ważne. Ważne jest, jak powstały w nich ośrodki. A te ośrodki nie mają ani koloru, ani kształtu, ani no, nie ma nic, czym można by je poza jakąś tam topografią, że wiem, że mniej więcej tu jest tu, a mniej więcej tu jest to. I tu pojawia się zaawansowana diagnostyka funkcjonalna, czyli każdy neurochirurg wie, co to jest czynnościowy rezonans, co to jest traktografia w rezonansie, żeby te ośrodki zmapować w rezonansie, żeby je połączyć tymi włóknami nerwowymi. Neurofizjologia, czyli elektroneurofizjologia śródoperacyjna, żeby na zasadzie drażnienia określonych ośrodków korowych czy podkorowych w mózgu stwierdzić, gdzie one się znajdują. Są olbrzymie mikroskopy z coraz większymi możliwościami powiększeń, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt razy, żeby te struktury coraz drobniejsze świadomie preparować i odsuwać. Są specjalne aspiratory, które mają w sposób jak najbardziej selektywny oddzielać tkanki chore, czyli nowotwór od tkanek zdrowych. Są specjalne systemy, które mają rozdzielać kość, rozdzielać no, tkanki miękkie, tak żeby dotrzeć do, do układu nerwowego w jak najmniejszym inwazyjności. I te wszystkie rzeczy no, otaczają neurochirurga na sali operacyjnej, gdzie no, same podstawowe narzędzia, czyli nóż, pensety, nożyczki pełnią swoją rolę, ale muszą być wspomagane całym tym sprzętem. I tu pojawia się bardzo duże pole współpracy neurochirurgów czy chirurgów z inżynierami, żeby te wszystkie narzędzia były coraz bardziej rozwijane. Ja bardzo się cieszę z tego, że mogę teraz pracować razem z kolegami inżynierami z Politechniki, dlatego że te moje pomysły, czy myśli, czy potrzeby, które po prostu gdzieś od czasu do czasu przewijały się w trakcie rozmowy z kolegami chirurgami w trakcie odpraw i były prostym biadoleniem, a nie mamy tego, nie mamy tego, a przydałoby się to, żeby było mniejsze. Teraz z, od ponad roku odkrywam, że jest pole, szeroka gama inżynierów, z którymi to jest możliwe i w tej chwili szczęśliwie rozpoczynamy no, trzy projekty, które mam nadzieję pozwolą właśnie z jednej strony model matematyczny, inne pensety czy inne obrazowanie tego krążenia mózgowego, żeby te wszystkie pomysły czy potrzeby można było lepiej zrealizować.